Po Wiole się śpieszymy?
Tak.
A co będziemy robić z Wiolką?
Jedziemy do kamerzysty.
A po co? Będziesz mieć świnię, tak?
Tak.
Czy trzeba było płacić?
Nie, za darmo!
Za darmo buty wygrał!
Hej, a to jest na YouTube'a czy na co?
Jedziemy spłukać ze świni szampon?
Tak.
Walka o buta! Walka o buta jest! Ale piękne, Jezu. Daj mu w tunelu.
Daję darmowe buty.
Dostał buty za free.
Jakie chcecie, za ile pieniędzy, ale one jest za darmo dla was.
Jak dla mnie widzowie są w ogóle nieostre. O nie, teraz trzeba schować za buty, przesada. Ostre są ostre, mega jakieś? Nie wiem, ja nie czułem nic ostrego. Ale on... Patrzcie, jaki mamy fajny sufit. Tu taki brokacikowy. Podpisałem buta.
Zapraszam tutaj do strefy.
My jesteśmy w CCC z panią Natalią i ustawia się do mnie co chwilę kolejka 20 dzieci i ciężko coś nagrać. Skitraliśmy się za ścianą. Patrzcie, ile tam jest ludzi. Ogólnie to i tak jest za winklem, bo tam z drugiej strony jest 15 razy więcej ludzi. To tu chłopaki mają SC. Co sądzisz o tym evencie? <laughs> Bez komentarza. Ja tu przyszedłem ogólnie, bo myślałem, że to będzie w garażu i będą te fajne samochody, co są w reklamie. Bo jak widzieliście ich reklamę, to i mają same takie fajne furki stuningowane, golfiki itp. itd. I to się nazywa garaż coś tam i myślałem, że to będzie w garażu. A oni są w CCC na takim małym punkciku, nawet się tam nie da wejść nic zobaczyć. Pozdrów mamę, tatę i rodziców.
Pozdrawiam mamę, tatę i brata.
A rodziców nie pozdrowili, co za ludzie. Rodziców masz pozdrowić.
No powiedziałem mamę i tatę.
I rodziców.
I rodziców.
No, to teraz dobrze. Ogólnie strasznie modne jest, wszyscy mnie pytają, ile mam procent esy, więc wy też piszcie w komentarzach, ile macie procent esy. Nie wiem, ile mam odpowiadać, czy się odpowiada 110, 1000, czy ile się odpowiada, nie znam się na tym. No ale oni też tu pytają na przykład w tych wywiadach, co robią o tych ciuchach. Co nie? O tych ciuchach w wywiadach robią, też pytają, ile mają procent esy na koniec. Także w ogóle nie wiem, skąd się to wzięło, wiem, że kiedyś sobota na koncertach mówił Essa i Wini, a tak to w sumie nie wiem, o co chodzi. Coś z TikToka, jakiś trend czy coś. Podpisałem buta, już nie pierwszego, nie drugiego i będzie gościu chodził z takim czymś, czajcie? Ja bym nie chciał. A ona będzie chodziła z jaszczurem na telefonie. A ona z fotą w telefonie. Koszulka też jest podpisana. Smolastego nie chciał, dlatego ma wielkiego jaszczura. Ja tak się podpisuję, że od razu widać, że ja... Oni takie bazgroły robią, że nic nie widać. Jaszczur najlepszy.
Na Instagramie Simonik Dobry Ziomik, pozdrawiam.
Wytnę w montażu. No dobrze, na brzuchu, uwaga, content.
Fotę zrobimy.
Słuchajcie, mamy tutaj kolejne osoby, które zgarniają boksa. Już czytam nazwy. Pierwsza osoba to jest Młody Podłoga 0S.
Czy ja skończyłem jaszczy?
Nie wiem, czy jest gdzieś tutaj. Jak jest, to zapraszam tutaj do strefy instagramowej. Kolejna osoba to jest Agnieszka Gryszczuk. Też zapraszam tutaj do strefy.
Dobrze jest.
Nowaczek.02.
Kolejna osoba, Mikołajczak, 119.
Essa. Dobra, macie. Nie no, nagram. Ej, chłopaki mówią, że to jest QUEBO. Czy wy też tak mówicie, że to jest QUEBO?
Jest QUEBO na pewno, na pewno, na pewno.
To jest QUEBO na Fajda? To ja jestem. Ale też mi się wydaje podobny do QUEBO, ale nie jestem pewny, czy to na stówę on.
Nie, no to jest QUEBO, bez przesady, no.
Tak? A ta dziewczyna to kto?
A zamienić się telefonem? Zamienić się telefonem? Serafina.
Nie mogę, to jest Serafina?
Serafina.
Aha, no podobna w sumie chyba.
No, trochę tak.
Tylko zmieniła kolor włosów, nie? Tu fajnie ustroili, telewizorki zrobili, takie stare. Ciekawe skąd wzięli takie, chyba ze śmietnika. Ale ten to jest z kartonu, to nie ja. Patrzcie, jak kurde, nawet go nie widać. Jeśli ziomek nie ma telefonu, to sobie zrobisz screena ze vloga. Git? Jednak się trochę tu dzieje, trochę są dymy, dzieci biegają.
Ja wam też przypominam, żeby...
Wygrał buty!
Patrz.
A to się za darmo wygrywa? Czy trzeba było płacić?
Nie, za darmo.
Za darmo buty wygrał!
Smolasty.
O ja!
Zarąbiście, co nie?
Co? One też są, S mają. Ten to wariat. Ej, ja dawałem fake podpisy smoły i inaczej się podpisywałem.
Ha.
Kurde, przypał. Tamten się pyta na ulicy ludzi, jak są ubrani i coś tam. A ta druga też się wszędzie pyta, ale nie pamiętam o co, ale też ją widziałem na TikToku. A tam chyba rzucają buty za darmo, bo się nie wybierają. Tak? Rzucają? Co oni to rzucają po prostu?
Nie, dają po prostu.
A to ja idę. Dają za darmo?
Mi dali.
Dobra, słuchajcie, dają buty za darmo, to warto próbować, może dostaniemy też. Jak za darmo, tylko moje rozmiary to dosyć duże są. Szał, szał, za darmo to wszyscy drą się. Ej, ja też chcę, dajcie mi za darmo. Ej, halo, tam gościu, zajumał. Ja mam daleko do niego, żeby podejść, ale też bym chciał za darmo buta. Sprzedamy potem, na OLX-ie czy gdzieś. Jest grubo, walka o buta, walka o buta jest. To czemu nie dają z naszej strony butów za darmo? O co tu chodzi? Dajcie tu buta, za free. O nie, teraz trzeba śpiewać za buty, przesada. Przesada. Ja nie znam tej piosenki. Trochę znam może. Ale grubo, ja pitole. Dobra, idziemy.
Myślisz, inspirujesz się kimś, czy raczej co ci wpadnie w oko?
Tutaj oni gadają, patrzcie. O pierdołach, siema.
Ja dobieram fity, po prostu nagrywam kawałek.
Tu macie smołę, siedzi, gada z tym od...
Jeśli jakaś zwrotka na
Chłopaka z...
Oceniają, co ile kosztuje. Ci co są tiktokerzy, patrzcie.
A, dzięki.
Ale on ma chyba taki tani outfit, mi się wydaje, ale ja się nie znam. Miałeś wywiad, nie? Tam na TikToka.
No tak, dałem.
I co, fajnie było?
Znaczy to akurat nie wiem, czy nie było na YouTube'a.
Nie, to było chyba, no nieważne.
Tak?
A i co, ile wyszły cena za outfit?
A. Wow, no tak chyba z 650 zł, coś takiego.
600? Aha, to cię szanuję w ogóle.
Znaczy nie, nawet nie.
Nie?
Gdzieś tak 1000 zł, bo tam torba, znaczy torba no tam w sumie 400 wyszła, ale to kiedyś kupowałem, a teraz tam $400 na stok kosztuje, więc...
To będziesz teraz sławny, wiesz o tym.
<laughs> No trochę chyba tak.
No pozdrów mamę, tatę i rodziców.
A, no to pozdrawiam mamę i tatę i moją siostrę.
I rodziców. I rodziców.
No i ta, no i rodziców.
Daje ta zielona opaska i czemu ją dostajesz za darmo?
Ona daje darmowe buty.
Dostał buty za free.
Jakie chcecie, za ile pieniędzy, ale ona jest za darmo dla was.
No i trzeba było rano stać po opaskę w kolejce po prostu, tak?
Tak, ja tutaj byłem z kuzynem.
A inni to dopiero na farcie, jak to trafił, to dostał.
No, na farcie tylko. Jestem tu od 15 minut, mam opaskę, mam wszystko.
A skąd masz opaskę?
Moje sposoby. Nie jest.
A ja jestem tutaj o 10:31 z kuzynem i właśnie wzięliśmy dwie ostatnie opaski.
<laughs> Mogę? Ja z kolegą od dziewiątej, ja z kolegą od dziewiątej.
Mi by się nie chciało, ogólnie jest godzina 16, jakbyście chcieli wiedzieć, nie? Oni są od 9, także...
18.
18.
41.
O, no właśnie, no jeszcze gorzej. Tu od podpis od Smoły, ja tu robiłem lewe, o tu napisałem Smoła, a nie Smolasty, ale mój lepszy niż oryginalny.
Ja też zrobiłem. Nie, no mój lepszy, kurwa.
I ten się rozmarzy na pewno, jak będziesz to prał i będziesz miał niebieską torebkę.
Po co ja mam brać pudełko?
Torebeczkę będzie miał.
No ty nie, a on będzie prał.
A nie będę brał.
A tu jest Kaluch i robią z nim zdjęcie i oni mi mówią, że żeby zrobić z nim zdjęcie, to trzeba mieć taką opaskę, nie? To patrzcie, to teraz my podeszliśmy tu i wystarczy zrobić tak i zrobić screena. Już mamy zdjęcie z Kaluchem, po co kupować opaskę? Bez sensu.
Podpis za 200.
Są jakieś komputery, co tu się klika? Nie wiem, buty można wybrać, tak?
Podpis 700.
Nie, a on ma fioletowe włosy, to chyba friz. A tu się staje stopami?
No ja zobaczę, czekaj,
Sprawdźmy, co to robi.
O
Vlog z CCC.
hashtagiem CCC
Siema, robimy vlog z CCC. Dobra, co to robi? Co?
20.
No ta, bo mi już kamera padła, nagrywam telefonem.
No bo to kurwa.
Jaszczur,
Nie działa. Nie działa.
No jak nie działa?
No nie działa.
Musisz zdjąć buty.
Dobra, to tam mierzy wam, jakie buty musicie rozmiar. Yo. To wam mierzy, jakie buty macie kupić.
Jest.
O, można wyjść w końcu, bo tu ciężko było w ogóle wyjść. Kto tu się teraz dzieje? A tu Smolasty teraz, patrzcie. Stoi sobie taki o i nic nie robi. I to jest cała atrakcja tego wieczoru. Ale wiadomo, że lepsze to niż nic, nie?
Uwaga! Idzie jaszczur!
Idę, to ja.
Znany, znany! Idzie jaszczur!
Siema.
Proszę zrobić przejście!
Obstawa. Chcieliśmy coś nagrać, ale jest tyle ludzi i tu jest tak ciasno, że nie da się tam w ogóle dojść. I no nie wiem, mogę wam tylko tak w sumie nic stąd nie nagramy ciekawego, dlatego chyba stąd zawijamy. Jakieś tam urywki wam jeszcze tu nagram i idziemy dalej nagrywać. Co?
No. Albo ja chcę na bucie. A podpiszesz mi się na czapce? No dawaj.
Czy to?
Jezu, dziękuję. Dobra. Serio?
Dzięki.
Przysięgam ci na wszystko. Razem? Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców. Dobra.
Działasz ty, Natalia Pa, jakie mają kisiory.
Też jestem Natalia.
Dawaj.
No i jak to? Są niby serduszka, tak? Ja mam zrobić? O, mi zdjęcie? A, że nie. Spoko. Nie ma. Ten cyka wszystkim? No już czekaj, robimy. Nie, co ty chciałaś? Gdzie chcesz? Na worku? Tu ci zrobię, co?
Jezu, szkoda worka.
Też byś chciała, co?
Tak.
Bo ona nigdy nie dostała, zawsze prosi na kolanach i dostaje. Mimo że jest moim kamerzystą, operatorem. Mały ci zrobię. Większy mam zrobić? Z drugiej strony?
Tak. Możesz mi podpisać się na fejsie, proszę?
A masz pisak?
Nie, w tym podpis.
To ukradnę. Czekaj, pisak jeszcze. Masz bara... Co to jest? Pies? W internecie.
Będę sławna.
Gdzie chcesz? Tutaj, żeby było widać. Co robię zdjęcie?
Pół widzę.
Ogólnie ten film polega na tym, że my stoimy jak cioły i nie możemy nic więcej zrobić, bo co chwilę ktoś podchodzi po zdjęcie i po autograf. Czy czujesz się, że znam sławnego człowieka?
Nie.
Nie?
Czuję, że już mi ręka boli.
No to możesz postawić. Już nagrywasz? A ja jestem taki nieogolony, a już zrobiliśmy chyba z 80 zdjęć, nie?
No.
Chyba wstyd trochę, czy nie? Ale to przez ciebie się nie ogoliłem, bo ciągle mnie poganiasz. I trzeba się zgolić, nie? Nie pasuje mi, widzowie, jak sądzicie?
Ostryż się jakoś nieładnie.
Pasuje broda?
O, dobra, już, już.
Co? Jest? Ale pasuje broda czy nie, widzowie, piszcie.
Tak średnio.
Chyba nie, nie?
Za dużo.
Za duża, nie? Taką skrócić ją, a wąsa całkiem, fu, ble. Ale nie było kiedy się ogolić, także patrzcie, ile mają kartonów, nie wiem po co. Ale wiesz, że jak ja mówię patrzcie na coś, to musisz pokazać na to, co ja mówię patrzcie na coś?
Przepraszam, mogłabym zdjęcie? Hej. A to jest na YouTube'a czy na co?
Co, skąd masz tyle kartonów?
O, wygrałam. A mogłabym jeszcze podpis?
Wygrałaś?
Jaszczur, dawaj fotę.
Ja chcę zdjęcie! Wygrałaś? A jak wygrałaś? W grze?
Wygrałam.
Weź mi zrób fotę.
Na Instagramie!
Weź mi też.
Możesz, możesz.
Pozdrawiam moją siostrę i Oliwię.
Tańczą z mopem, bardzo fajnie, to mi się podoba.
Jaszczur.
Pomachaj, pozdrów mamę, tatę i rodziców.
Tak, pozdrawiam tatę, mamę i rodziców.
Machają do vloga. Ej, ten vlog to wszyscy tylko machają. Jeszcze gubią telefony.
Sorry. Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Ja też pozdrawiam.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców i jaszczura.
Ej, nie, daj. Pozdrawiam siostrę.
Mogę?
A co tu za...
Pozdrawiam moich rodziców bardzo serdecznie, kocham was.
Biedna stoi, czeka, bo do mnie kolejki z tymi podpisami, zdjęciami. Chyba z 300 osób musiałem zaliczyć. No ale co głupio, jak już tak przyszedłem, żeby wam nie dać tych podpisów, autografów. Ja jestem kochany dla widza, a Natalia, widzicie, wredna dla widza jest i ona nie chce, żeby widz miał dobrze. Już widzicie, nawet ucieka, ucieka, nawet nie chcę wam kontentu tu dawać na vlog. Natalia, czemu nie dasz widzowi czasu, żebym się podpisał, co? Możesz mi powiedzieć, dlaczemu?
Się śpieszę po Wiolę.
Aha, po Wiolę się śpieszymy? A co będziemy robić z Wiolką?
Jedziemy do kamerzysty.
A po co? Serio? A po co? Aha. Przy okazji, jak już idziemy...
Czekaj, jeszcze nie klikłam.
Ale ja kliknąłem ci!
Aha, dobra.
Przy okazji, jak już idziemy, to mam od Jaramy to jednorazóweczkę. Jak chcecie, to wbijajcie jaramy.to na Instagramie, tam jest link do ich strony. Z kodem jaszczur10 macie taniej 10%, także zapraszamy do kupowania. Idziemy do fureczki. Dobrze, że dzieci nie odkryły, gdzie stoi, bo się pytały wszystkie, gdzie BMW, gdzie BMW, chcemy do BMW. Piękny samochód, patrzcie, możecie wy, widzowie, za to, że subskrybujecie kanał, popatrzeć na nie tak o, bez szukania. No i pytacie, a i te popaski, o co z nich chodziło? Zielone? No fajnie, teraz będzie mnie słychać na pewno. Te zielone to jak staliście rano, to buty mieliście pewniaka za darmo, a czerwone to chyba, że możecie zrobić fotę i autograf, a bez opaski też dało radę dostać buty, ale trzeba było tam, nie wiem co zrobić w sumie, chyba losowo się dostawało. No ale ogólnie buty za darmo możecie dostać, jak na taki event przyjdziecie, na pewno to nie jest ostatni, bo jest tam po paru miastach ten event, ale nie wiem, czy jak będzie vlog, już nie będzie po wszystkich eventach, także no jak tak, to tak, a jak nie, to macie pecha. Daj mu w tunelu, daj mu! No daj mu w tunelu, niech mają widzowie. Daj mu w tunelu. O, moje uszy! Jeszcze raz, jeszcze raz, no daj im dwa razy. Ale tu jest głośno! Ej, ale ogień nie poleciał, ale było mega głośno słychać. W tunelu, jak jesteś w tunelu, jak jesteście pod dachem albo na parkingach, tak głośno z wydechy słychać i ogólnie jak ja bym E36 tu był, to wszystkie alarmy się włączają, więc ja od razu szybko uciekam wtedy. Mnie się policja czepia, że ja mam ryskę na szybie albo coś, a ten w ogóle bez szyby jeździ, wariat. Co to za sprawiedliwość ludzka? Idzie Wiola, patrzcie.
Znowu na kamerę cię nie stać, biedaku?
Nie, bateria padła i z drugiej strony wsiądź. Ty. Bo za mną są rzeczy. Tu o. Nie.
To dzwoń.
Idziesz myć świnie, tak? Super. Baw się dobrze.
Ła, dziękuję.
Czajcie, że zawieźliśmy Wiolkę, żeby umyła świnie kamerzyście? Wierzysz w to, że 20 minut jej zajmie mycie świni?
Nie.
Ja też nie. Jedziemy zatankować, coś zjeść, bo Wiolka siebie to, że jak myje, jak się szykuje, to 5 godzin, a co dopiero, żeby świnie wyszykowała na cacy. Ajajaj. Dobra, pojechaliśmy zatankować, jesteśmy blisko McDonalda, to wpadłem od razu na pomysł, że możemy zrobić test nowych nuggetsów, bo są nuggetsy jakieś ostre, spicy nuggets, chyba coś takiego. Zrobię wam wideo, recenzję, test nuggetsów, czy warto kupić, czy nie. No bo co mamy robić, póki Wiolki nie ma, nudzi mi się, to nagramy teścik. A ty tam tankuj, kobita. Ile lejesz mi paliwa? Maniura! Ty, no głucha. Ona coś niegadatna taka dzisiaj. Fajnie się ogląda swoje auto z zewnątrz. Rzadko jest okazja popatrzeć. I powiem wam, że fajnie nam to wyszło. Nieźle. Chyba mi w miarę wyszło to autko. Czy woleliście na starych kołach z rantem? Piszcie w komentarzu. A co się będziecie ograniczać? To mamy już i ogólnie tak. Pani już nas chciała naciągnąć, bo w ogóle jakie to jest małe, ty. Takie małe gówno. Ogólnie mówię, ile kosztują? 15. A Natalia znalazła, że w kuponie jakby z frytkami są za 14, czyli same jak kupicie, kosztują 15, a z frytkami kosztują 14. Gdzie tu sens? Nie wiem, ale nie dajcie się naciągnąć, kupcie z frytkami, będzie złotówkę taniej i macie dodatkowo frytki. Nie wiem, jaki jest w tym sens, ale tak to działa. I jak to wygląda? Wygląda jak nuggetsy, tylko jakby je smażyli w starym <laughs> tłuszczu, nie? Dobra.
Tłusto wyglądają.
Jak?
Tłusto.
Syto chyba. Nie wiem, test. Wziąłem sos słodko-kwaśny, bo pani powiedziała, że jest jakiś ostry jeszcze, ale jak już ostry nuggetsy, to ostry sos jeszcze. Smakują identyko w środku. I z zewnątrz też, tylko po chwili lekko piecze. Ale tak delikatnie. A są w ogóle droższe niż zwykłe nuggetsy? Chyba tak, nie?
Nie wiem. No nie.
Jeden pies. Szczerze, jest to samo. Nic się nie różnią. Smakują identycznie jak zwykłe. Serio. W ogóle nie są ostre. Jest takie, że wiecie, weźmiecie do buzi delikatnie, takie delikaciuciusiot, coś tam poczujecie. Ale to tak... Co tu się drą? Ale to dosłownie jest taka ostrość, jakbyście, nie wiem, jedli chipsy Lejsy, te zielone, takie paprykowe, to taka lekka ostrość, nawet mniej chyba i tyle. Także recenzja, jak weźmiecie zwykłe z ostrym sosem, to chyba wyjdzie ostrzej niż jak ostre ze zwykłym sosem. Także jak są droższe, to nie polecam brać, jak są w tej samej cenie, no to możecie, ale tak to bez sensu. A ty co powiesz?
Niedobre.
Ale tak samo smakują ogólnie, nie?
Nie, są ostre.
No nie są.
Są ostre.
No ale ostre są ostre, mega jakieś? Nie wiem, ja nie czułem nic ostrego. No dobra, czyli opinie są podzielone. Czyli dla ciebie są ostre, tak? To dopiero jakbym wziął ostre z ostrym sosem. Jak dla mnie widzowie są w ogóle nie ostre, a ja w sumie nie jem ostrego.
Są ostre.
Nie są. No są takie, że po chwili czuć lekki taki posmak ostrości, ale nie są w ogóle ostre.
Nie.
Są od razu.
Ale nie są prawie identyczne w smaku jak zwykłe?
Nie.
Aha, no nie wiem, to ja mam inne zdanie. A tam stoi ładne BMW, patrzcie, jakie znaleźliśmy. O, ale piękne, Jezu. Ogólnie jeszcze dostałem takie duże frytki do tego, także bierzcie z kuponu. Zobaczcie, Natalia tu się zna na McDonaldzie, ma nawet takie, że kocha frytaski z McDonalda bryloczek. Więc jak macie babę, która ma kupony, to sprawdźcie kupony, bo serio, patrzcie, dostałem duże frytki plus nuggetsy, czyli dostałem jakby za darmo duże frytki i złotówkę jeszcze mi dopłacili, a tak normalnie bym miał złotówkę. No zresztą zrozumieliście. Jestem w szoku, ale Wiolka zadzwoniła, że już. A jeszcze nie byliśmy nawet gotowi. Naprawdę, Wiolka postarała się. Od razu wam pokażę, patrzcie, jaki mamy fajny sufit. Tu taki brokacikowy. Tu mamy takie listewki, siup, siup, siup. Ale sufit robi robotę. Na żywo fajnie wygląda w nocy, jak się mieni w latarniach i światłach miejskich samochodów. Faska to jest. Jak świnia umyta?
Dobrze. Napieniona jest.
Napieniona jest?
206.
Jak napieniona świnia?
Bo muszę ją napienić, bo to musi być z godzina na niej.
To jeszcze wracamy ją zmyć?
Tak.
Spłukać?
Tak. No przecież Natalia wie, prawda?
Jaja se robisz.
Tak.
Jedziemy spłukać ze świni szampon?
Tak.
No jaja se robisz. A to już nie może Łukasz szlauchem opłukać go?
To on tego nie zrobi.
No wyszorować to rozumiem, że może się bać, ale spłukać świni?
No ale ona ucieka przed nimi.
I gryzie.
Jak gryzie świnia, nie ma zębów.
Ty ogólnie stoisz w aucie, a Natalka idzie mi pomóc.
Z czym?
Ze świnią.
Aha.
Bo masz zakaz wstępu tam.